Ja się nawróciłem w czasie stanu wojennego, czy nawróciłem, po prostu trafiłem do wspólnoty postoazowej, o formacji oazowej, czyli charyzmatycznej grupy, która chciała realizować wizję księdza Franciszka Blachnickiego, wizję, gdzie po trzech stopniach oazy jest wprowadzenie w doświadczenie charyzmatyczne. To była wspólnota Nowe Życie w Krakowie Ojców Dominikanów. Szybko zostałem liderem charyzmatycznym i przez kilkanaście lat promowałem tę rzeczywistość. Bardzo mocno przyczyniały się do rozpowszechniania tego, co teraz analizuję od strony krytycznej, czyli wszystkich przejawów charyzmatyzmu. Od 97 roku, od grudnia, <clears throat> definitywnie wtedy odszedłem od ruchu charyzmatycznego, już wtedy będąc przekonanym, że wszedłem w duchowe zwiedzenie. Główną moją troską to jest to, żeby wszystko, co mówię, co przedstawiam w dwóch książkach, opierało się na teologii katolickiej, na ujęciu na przykład kwestii charyzmatów od strony tomizmu, czyli filozofii teologii świętego Tomasza z Akwinu. I jedna pani, właśnie teolog po Gregorianum w Rzymie, zadała mi pytanie, od kiedy w Kościele katolickim zaczęto używać terminu pojęcia charyzmaty? Ja się żachnąłem wtedy, no jak to? No, Dzieje apostolskie, 12 rozdział pierwszego listu do Koryntian i tak dalej. Okazało się, że to jest manipulacja i to jest fundamentalne odkrycie w latach 60. XX wieku, tuż przed Soborem Watykańskim II, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki wszędzie w Kościele katolickim pojawiło się słowo charyzmaty. Na czym polega manipulacja? Wtedy wprowadzono to pojęcie w takim kontekście zielonoświątkowym, mianowicie charyzmaty przynależą do wybranych charyzmatyków, czyli ludzi obdarzonych tymi charyzmatami. Marcin Zieliński, ksiądz Baszobora, ksiądz Dominik Chmielewski są obdarzeni specjalnymi charyzmatami, których inni nie mają. I to jest herezja, która się tam gdzieś wykształcała w protestantyzmie w tej odnodze takiej ewangelikalnej. W Kościele katolickim zawsze były tak zwane charyzmaty, ale traktowane jako nadzwyczajne dary łaski darmodanej. I one są bardziej przypisane ingerencji Bożej nadnaturalnej, na przykład w postaci cudów uzdrowień, niż habitualnie jakiemuś człowiekowi. I bardzo często też u charyzmatyków takie przejawy fałszowanych darów, poczynając od daru języków, poczynając od ksenoglosji, czyli daru języków. Ten dar języków polega na tym, że ktoś używa w celach ewangelizacyjnych języka, którego się nie uczył. W Dzień Zielonych Świąt apostołowie przemawiali w ten sposób do 17 grup językowych. Glosolalia zielonoświątkowa to jest bełkot, proszę Państwa. To nie jest dar Ducha Świętego, to jest naśladownictwo, małpowanie pochodzące od demona. Bardzo podobne przejawy są w kulcie voodoo, W hinduizmie, kundalini i tak dalej. No nie chcę mówić tego słowa o pożytecznej postawie, ale trzeba być zaślepionym, żeby nie widzieć tych herezji. No i ja byłem zaślepiony, ale po prostu mi się przestało zgadzać, ponieważ no, ja miałem taką moc, że na przykład wyciągałem rękę i mówiłem, o tam do was za tym filarem i po paru sekundach cyk, leżą, padają w duchu. No i fascynacja jest i od razu jest podział. Jedni patrzą we mnie jak w obraz jakiegoś namaszczonego, inni, że jestem sekciarzem. Przecież ja się zachowywałem wtedy jak szaman. Wykonywałem coś na kształt tego, co robią widzący w Medjugorje. Oni mówią fiat, niech przyjdzie i Gospa przychodzi. Duch Święty nie funkcjonuje w taki sposób. Kieruje nas do nawrócenia. Źródła to jest herezja protestancka. Jest duże podobieństwo dotyczące właśnie hasydów, sufistów i charyzmatyków.
Sufistów.
Te same demony. Na tym swoje oczekiwanie co do jedności Kościoła opiera Franciszek, że to są różne drogi w tym samym duchu. Tylko że to nie jest Duch Święty. Podstawową formą obdarowania to jest taka inicjacja. U charyzmatyków nazywa się to chrzest w duchu. Taki zarzut, że Medjugorje to nie są charyzmatycy. To jest inny przejaw tego samego ducha. Kościół Ducha to jest o historii ruchu charyzmatycznego i jego protestanckich korzeniach. I istotą tej książki jest to, że ona się opiera na źródłach. A druga książka, Szok charyzmatyczny, no, wychodzi od moich doświadczeń tych właśnie, tej mocy duchowej.